Cześć, dzisiaj parę słów o kaszach. Kasze są bardzo dobrym źródłem węglowodanów złożonych, czyli skrobi. Węglowodany złożone dostarczają nam energii do pracy mięśni. Kasze dostarczają nam także bardzo dużo witamin z grupy B, składników mineralnych takich jak potas, magnez, cynk czy żelazo oraz dużo błonnika pokarmowego. Składniki te zgromadzone są głównie w warstwie zewnętrznej ziarna zbóż, dlatego wszelkie procesy technologiczne polegające na łuskaniu czy polerowaniu zubażają kaszę. Dlatego szczególnie cenne są kasze gruboziarniste. Im kasza drobniejsza, tym jej wartość odżywcza niższa. Potrawy z kaszy charakteryzują się wysoką wartością energetyczną, są sycące, ale z reguły łatwostrawne. Najwięcej witaminy B jeden i B dwa znajdziemy w kaszy jaglanej, natomiast najwięcej błonnika w kaszy perłowej. Składniki mineralne natomiast najbardziej bogata jest kasza gryczana.